Dzień dobry, witamy Was w imieniu zespołu Dziewica.
Dzień dobry.
Dziękujemy za zaproszenie grupie wokalnej Four Feelings do wzięcia udziału w akcji Kolędowa Moc dwa tysiące dwadzieścia cztery.
To lecimy.
Przebiegam przez labirynty spraw, a licho podkrada mój czas i nagle kolejny raz widzę, jak gaśnie blask kogoś, kto zawsze był. Do święta wtulam się w betlejemską noc i wiarę, że miłość jest silniejsza od wszelkich praw, więc ma moc łączyć miliardy dusz. Dobra krok. Betlejemską noc się rodzi i w nasze serca wchodzi blask nadziei, który budzi to, co tak ważne jest. Dostrzeganie w zgiełku ludzi, moc by gniew ostudzić i rachunku głupich złudzeń nie spłacać morzem swych łez. Dziękujemy bardzo i zapraszamy Omara i Tarpna Alternative.
Dołączcie do jakże dobrej akcji Kolędowa Moc.
W zaułkach spraw chwytam twoją dłoń, przestaję gnać, nasz jest czas. Chcę tylko razem z tobą być, aby noc zmienić błysk oczu twych. Czmycha strach. W betlejemską noc się rodzi i w nasze serca wchodzi. Nasze serca.